Bielawie mają krasnoludki. Mieszkały na Holimbergu.
W piątek 16 lutego w Centrum Kultury w Pieszycach odbył się wernisaż wystawy Mariana Wódkiewicza pod tytułem Sowiogórskie Krasnale. Artysta od wielu lat tworzy dzieła wyróżniające się oryginalnością, żywymi kolorami i prostotą wyrazu.
To jest już 26. wystawa tutaj. Tym razem pokażemy krasnoludki z Sowich Gór. Bo Bielawa ma swoje krasnoludki na Holimbergu, a Pieszyce nie miały. Ale ja wiedziałem, że były na Sowiej Górze. No to i przedstawiam je teraz tutaj. Przez cały rok malowałem, bo to tak dorywczo malowałem, bo ja żyję z tego, to maluję inne rzeczy, nie? Ale chciałem mieć krasnoludki i mam krasnoludki.
Marian Wódkiewicz jest naszym lokalnym, rozpoznawalnym artystą. Tworzy tu od wielu lat. Jego cykle Madonny, w tej chwili Krasnoludki. Są to takie bardzo fajne, przyjazne obrazy, które jednak pozytywnie nastrajają. No ale tak jak powiedziałem, przede wszystkim jest naszym artystą, którego spotykałem osobiście i w Krakowie, i w Bolesławcu, i miło go zobaczyć, kogoś swojego, także naprawdę jest to człowiek, który jest takim ważnym elementem powiatu dzierżoniowskiego. Mało kto nie zna Mariana Wódkiewicza.
To jest bardzo ważny artysta zarówno dla Pieszyc, jak i dla całego powiatu dzierżoniowskiego, ponieważ zawsze sercem, duszą i tym pędzlem jest w Pieszycach, w Górach Sowich, co jest dla naszej społeczności bardzo ważne. Kultura, sztuka, malarstwo to jest coś takiego, co zawsze zachowuje pewną przeszłość, ale też ją trochę tłumaczy. Więc jest to też bardzo ważne z punktu widzenia i przyszłych pokoleń, ale też nas tutaj obecnych, żeby próbować się temu przyjrzeć i zrozumieć to, co artysta chce pokazać, ale też przede wszystkim chyba to, co artysta chce zachować, bo tego typu sztuka po prostu zachowuje pewną rzeczywistość, która bardzo szybko znika, pewne wspomnienia, pewne emocje, a to jest w tym wszystkim najważniejsze, w tych wszystkich kolorach, w tych wszystkich krasnalach to bardzo dobrze widać.
Pomysł miałem taki, żeby te wszystkie obrazy wisiały na Wielkiej Sowie. Taki miałem pomysł. Ale jak to wyjdzie do końca, to nie wiem. A jak nie, to będziemy sprzedawać. Coś mi po głowie chodzi, żeby Dzierżoniów teraz zrobić, bo robiłem Pieszyce, Bielawę, a Dzierżoniowa jeszcze nie malowałem. To znaczy malowałem tak sporadycznie, ale taką większą wystawę to taką mam na myśli.
Odbiorcy jego sztuki są nie tylko w Polsce, nie tylko na terenie powiatu czy województwa, ale również za granicą. I to też jest taki wspaniały element promocji Pieszyc, tak w tej chwili, i powiatu dzierżoniowskiego i Dolnego Śląska. Jego obrazy są bardzo energetyzujące. On sam, mimo problemów zdrowotnych, mimo wieku, jest człowiekiem bardzo żywotnym, bardzo aktywnym. Naprawdę jak się na niego patrzy, to się chce żyć.
Malarstwo pana Wódkiewicza jest zawsze bardzo kolorowe.
Bardzo ekspresyjne, więc bardzo przyjemnie się to ogląda. Natomiast no, myślę, że każdy z nas w każdym obrazie z osobna, myślę, że znajdzie jakąś refleksję dla samego siebie, jakieś zastanowienie się, ponieważ trzeba zawsze pamiętać o tym, że wszystko wokół nas to jest pewnego rodzaju myśl, tak? Nasze myśli kreują i tworzą rzeczywistość i od myśli do takiego obrazu jest jakaś droga, ale to tak naprawdę myśl jest tą pierwszą. I chyba warto się zastanowić, o czym artysta myślał.
No to jest takie całe moje życie. No, można zobaczyć po obrazkach, jak to jest, bo to na każdym obrazku widać, co ja myślałem w tym momencie. Ja malując odpoczywam i jestem w innym świecie wtedy.
Trzymamy kciuki za kolejne pomysły pana Mariana i czekamy na następne prace.